Czas ściągnąć maskę ochroniarzowi. <laughs> Ale pierwsze kliknij łapeczkę w górę, to ją dopiero ściągnę. Tam sobie na dole też, kliknij, klikaj no. A ja uwaga, uwaga, ściągam. Jeszcze lekko kaptur, a teraz...
No, kto to jest? Kto jest ochroniarzem ze Squid Game? Co to był za film? Na końcu odcinka czemu nie pokazałeś twarzy ochroniarzami?
Czemu ochroniarz mnie w tej małej maski? Po prostu bardzo niemiłe mówiłeś, że ściągnie, a nagle nic. To jest trochę wkurzające. Ja tego nie rozumiem. A jak ty to rozumiesz, to ja nie wytrzymię.
Jasne, poproszę na następnym odcinku.
Pokaż maskę.
Pokaż maskę.
Pokaż maskę. Pokaż maskę.
Hej, Smole, to ja, Lila.
Ty nawet nie ściągnął mu, tylko wyświetlił się dziadek bez zęba, ha ha.
Nie lubię oszustów.
Fanką Squid Game i dowiedziałam się od niej, że w tam roku dwudziestego siódmego czerwca będzie trzeci sezon Squid Game i to są moje urodziny.